W pracowni artystycznej Seweryna i Jarosława Radomskich powstaje tryptyk Święci i Błogosławieni Ziemi Kłodzkiej. Pomysłodawcą projektu jest Jarosław Radomski, pasjonat sztuki z Kłodzka, rzeźbiarz, który dzięki dwudziestoletniej praktyce i pracy w zawodzie służy sztuce i ceni sobie piękno.
W obecnych czasach przejawiająca się dekadencja we wszystkich dziedzinach życia duchowego, moralnego, materialnego, całkowity upadek moralności, łamanie wszelkich zasad wartości wyższych skłoniły mnie i moją skromną twórczość do poszukiwań utraconych wartości. W burzliwej historii ziemi kłodzkiej odnalazłem prawdziwe ikony moralności i wszelkich cnót. Święci i błogosławieni mężowie, oddając swoje życie w imię wiary i swoich przekonań, stali się solą tej ziemi. To odkrycie stało się dla mnie inspiracją do stworzenia tego wielkiego dzieła. W kwaterze głównej mamy reprezentanta, patrona Kłodzka, świętego Ksawerego, który będzie reprezentował w kwaterze głównej. Natomiast w pozostałych kwaterach, zaczynając od Gerarda Hirschfeldera, świętego Jana Nepomucena, świętego Melchiora, przechodzimy na dalszą część, mamy świętego Wacława, świętego Jerzego i na końcu mamy w kwaterze Arnosta z Pardubic. To siedem postaci, które są postaciami ściśle związanymi z ziemią kłodzką i te postacie łączy wszystkie jedno, oddali życie w imię wartości wyższych.
Autorskim założeniem jest wykonanie tryptyku gotyckiego składającego się z siedmiu kwater, ołtarza głównego oraz kwater bocznych. Całość wykonana jest z włókna szklanego pokrytego płatkami złota, zaś rzeźby wykonane są z lanego marmuru pokryte polichromią z epoki. U podstawy każdej postaci będzie widnieć tabliczka z napisem fundatora. Tryptyk ściśle nawiązuje do polsko-czesko-niemieckiej historii ziemi kłodzkiej. Tworzyć go będą święci i błogosławieni związani z tym regionem. Między innymi Franciszek Ksawery, patron Kłodzka, święty Jerzy, arcybiskup praski Arnosz z Pardubic czy błogosławiony Gerard Hirschfelder.